O, mamo, już nie śpisz? Ach, Kuba, co ty, północy nie przespałam. Mało tego, nie mogę nic przełknąć, ale chociaż ty zjedz śniadanie. Mamo, zostałaś babcią, musisz mieć dużo siły dla wnuczki. Och, tak, to piękny czas, ale wiesz, martwię się też kwestią rozprawy. Mamo, a dzwonili już do ciebie? Dostałam wiadomość, że mam oczekiwać na telefon z terminem rozprawy. No to wszystko będzie tak, jak chciałaś. Będzie załatwione i w końcu uwolnisz się od taty, który tak mocno cię skrzywdził. Tak, bardzo mnie skrzywdził. Mało tego, nawet teraz nie interesuje się Majką i jej córeczką. Ach, brak słów. Cicho, telefon. Halo? Tak? Och, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. A czy państwo skontaktujecie się z moim jeszcze mężem? Ach, tak, zgodził się. Och, czyli też mu zależy na szybkim rozwiązaniu tej sprawy. Dobrze, dziękuję, oczywiście będę. Mamo, to z sądu? Tak, rozprawa dzisiaj o siedemnastej. O Boże, to chyba jakiś termin last minute w sądzie. Poradzisz sobie? Jesteś przygotowana? Tak, jestem przygotowana, ale teraz dopadł mnie kompletny stres. Mamo, to nic dziwnego. Dzisiaj zakończy się twoje wieloletnie małżeństwo, ale nie martw się, pojadę tam z tobą. Najpierw pojedźmy do Majki, troszeczkę się zregeneruję i podładuję dobrą atmosferą, może wtedy pójdzie mi lepiej. Tak, to dobry pomysł. Wszamię na szybko jakąś bułkę i możemy jechać. O Boże, to już dzisiaj. Majko, pójdę po śniadanie na dół. Co byś chciała? Mam taką ochotę na parówki. Jak mi je załatwisz, to będę najszczęśliwsza na świecie. Jasne, robi się, kochanie. Myślisz, że powinnam powiedzieć Majce? Myślę, że tak. Będzie miała do ciebie żal, jak potem się dowie. Ale nie chcę jej stresować. Mamo, już teraz jest po porodzie. Ona na pewno to zrozumie i ucieszy się, że powiesz jej prawdę. No dobrze, masz rację. Dzień dobry, kochane! Och, jak miło was widzieć! Cześć, siostrzyczko, jak się czujesz? O dziwo, bardzo dobrze. Myślałam, że będzie dużo gorzej, ale dziwi mnie jeszcze fakt, że mam taki duży brzuszek. Och, kochanie, zanim ten brzuszek ci zejdzie, to jeszcze kilka dobrych miesięcy. Nie martw się tym. Udało ci się karmić piersią?
Tak, trochę nakarmiłam maluszka, no i jest w porządku, nie płacze. To znaczy, że jest szczęśliwa. A zadecydowaliście już, jak będzie miała na imię? Tak, to będzie Blanka. Jakie cudne imię, słoneczko, tak się cieszę. Ja też, mamo, położę się. Jasne, odpoczywajcie, my dzisiaj tylko na chwilę. O, a czemu na chwilę? Ech, mam dzisiaj coś do załatwienia o siedemnastej. Mamo, nie coś do załatwienia. Nie miałaś mieć przed Majką tajemnic. Ech, tak, Majko, nie chcę cię denerwować. Mamo, zdenerwujesz mnie, jak będziesz miała przede mną tajemnicę. Co jest? To może ja powiem, jak mama ma opory. Rozprawa taty i mamy dziś o siedemnastej. Tak szybko? Tak, córciu, byłam ostatnio w sądzie i poprosiłam o jak najszybszy termin. No i zwolnił się na dzisiaj, dzwonili do mnie rano. Ojej, to faktycznie szybko. Jesteś przygotowana? Tak, przejrzałam wszystkie dokumenty od detektywa i myślę, że już nic innego nie powiem, co tylko to, co wiem. Mamo, to zdecydowanie wystarczy. Jesteś w stu procentach przygotowana, a tata powinien się wstydzić. Wyobraźcie sobie, że nawet do mnie nie przyjechał poznać małą. No to już tylko o nim świadczy, córciu. Ja już naprawdę muszę jechać, boję się, że trafię na korki, a na rozprawę nie mogę się spóźnić. Jasne, mamo. A gdzie jest Radek? Poszedł mi po parówki, bo jestem strasznie głodna. Martwię się, mamo, ale wiem, że dasz sobie radę. Jesteś bardzo dzielna. Dziękuję, córeczko, za wsparcie. Bardzo was kocham. Och, wiem, że nie mogę jeszcze ucałować Blanki, ale ucałuj ją ode mnie i trzymajcie za mnie kciuki. Mamo, pojadę z tobą. Jeśli chcesz, to zostań z Majką. Nie, spokojnie, ona ma Radka. Ja pojadę z tobą, będę cię wspierał. No dobrze, dziękuję, to jedźmy już. Pa, mamo, trzymaj się. Pa, córciu, zadzwonię, jak będzie po wszystkim. O, cześć, a wy już jedziecie do domu? Och, tak, Radku, witaj, minęliśmy się. Tak, muszę zawieźć mamę do sądu. Do sądu? A po co? Radku, to już dzisiaj. Mam rozprawę rozwodową. Jej, to bardzo szybko. Tak, prosiłam o jak najszybszy termin, żeby się jak najmniej stresować. To życzę powodzenia, oby wszystko poszło po pani myśli. Dziękuję. Halo, tato? Jesteś w domu? Halo, słyszysz mnie? Jesteś w trasie? No to w takim razie zmień trasę na nawigacji i jedź szybko do sądu. Jak to po co? Pani Dorota ma dzisiaj rozprawę. Myślę, że powinieneś ją wspierać. Na pewno się ucieszy. No, nara, tato, cześć. Dobrze, mamo, jedźmy już. Tak, bo się spóźnimy.
Tak, wysoki sądzie, już jestem. Bardzo przepraszam za spóźnienie. Cześć, kochanie. Powodzenia ci życzę. Obrzydliwe, chociaż tutaj moglibyście się powstrzymać. Proszę o spokój. Wysoki Sąd rozpatrzy sprawę rozwodową pani Doroty i pana Michała. E, Bardzo proszę o każdą ze stron o wystąpienie na środek w celu przesłuchania. Zacznijmy od pana Michała. Proszę powiedzieć, co spowodowało, że spotykamy się tutaj dzisiaj w tym miejscu. Wysoki sądzie, chciałbym e, przy wszystkich przeprosić bardzo moją żonę, którą okłamywałem przez ostatnie lata. Mam partnerkę, z którą mam dziecko i przyznaję się do wszystkiego, w czym zawiniłem. O proszę, chociaż tutaj przyznajesz się do błędu. Proszę wstrzymać się od komentarzy. Czy ma pan coś jeszcze do powiedzenia? Chciałem ci bardzo podziękować za całe nasze wspólne życie, za nasze wspaniałe dzieci, o których nawet się nie martwisz. Chciałam ci powiedzieć, że zostałeś dziadkiem, ale nawet to cię nie interesuje. Zostałem dziadkiem? Maja urodziła? Gdybyś odczytywał od nas wiadomości, to już dawno byś wiedział. Szkoda słów. Chce pan powiedzieć, że nie odczytał pan wiadomości od swojej rodziny, że pana córka urodziła? Proszę się wstydzić. Dobrze, można zająć swoje miejsce. Teraz na środek zapraszam panią. Kochanie, zaraz będzie po wszystkim. Nie kochaniuj mi tutaj. Zaniedbałem całą moją rodzinę. Co ja narobiłem? Chyba nie chcesz się wycofać z naszego związku. Myślę, że powinienem, ale o tym porozmawiamy później. No świetnie, teraz jeszcze ta mu narobiła w głowie. Ja, wysoki sądzie, nie mam nic więcej do dodania poza tymi dokumentami, które przyniosłam wcześniej. Mój mąż jest kłamcą, zdradzał mnie z moją pfu, przyjaciółką. Okazało się, że mają razem dziecko, któremu podarował nerkę. Sam pan widzi, nawet nie zainteresował się tym, że nasza córka urodziła. To świadczy tylko o nim. Nastąpił między nami całkowity rozpad pożycia i wnoszę, wysoki sądzie, o rozwód tylko i wyłącznie z jego winy. Oczywiście zanotowałem. Proszę dać mi chwilę. Mamo, byłaś bardzo dzielna. Jestem z ciebie dumny. Poczekajmy na wyrok, synku. Niniejszym ogłaszam, że małżeństwo pani Doroty i pana Michała zostało rozwiązane. Winą całkowicie obarczam pana Michała, który jest winny za rozpad całej rodziny i całego pożycia małżeńskiego. Dziękuję, można się rozejść. Dziękuję bardzo, wysoki sądzie. Och, bardzo mi przykro. Przepraszam cię, Dorotko. Teraz już za późno na przeprosiny, Michał. Wszystko zepsułeś.
Chodź, mamo, byłaś bardzo dzielna. O, a ty co tutaj robisz? Nie chciałem wchodzić na salę, żebyś się nie rozproszyła. Proszę, to dla ciebie. To bardzo miłe z twojej strony, dziękuję. Oho, chyba Radek zadziałał. Być może. Tak, syn zadzwonił do mnie, że jedziecie do sądu. Nie chciałem wcześniej dopytywać, żeby cię nie zamartwiać. A może teraz pojedziemy razem do szpitala? Chciałbym w końcu zobaczyć moją wnuczkę. Oczywiście, możemy jechać. Chcesz mi powiedzieć, że to koniec? Aneta, przykro mi, ale to był wielki błąd. Wiem, że straciłem teraz całą swoją rodzinę, ale straciłem ją przez ciebie. Gdyby nie ty, to teraz cieszyłbym się wnuczką, spędzałbym czas ze swoją rodziną. Wszystko zepsułem dla chwili zapomnienia. Żałuję naszego romansu. Jak mogłeś? Przykro mi, ale to naprawdę nie ma sensu. Dorotko, jeszcze raz bardzo cię przepraszam. Teraz już za późno, Michał. Dzień dobry. A kto to jest? To już nie jest twoja sprawa. Proszę cię, idź do swojej nowej żony. Ale Dorota, to nie jest moja żona, właśnie się z nią rozstałem. Ze mną też. Dokumenty są już podpisane. Czekaj na akt rozwodowy, a ja wracam do swojego panieńskiego nazwiska. O Boże, mogę chociaż pojechać do Majki i zobaczyć moją wnuczkę? Teraz to my jedziemy, tato. Zadzwoń do niej i jeśli sama będzie chciała, to być może cię tam wpuści. Wszystko zepsułem, przepraszam, jest mi tak wstyd. Już po wszystkim, córeczko. Mamo, gratuluję, byłaś bardzo dzielna. Dziękuję, kochanie. Od kogo ten kwiatek? Od taty Radka. Czekał na mnie pod salą rozpraw. Och, to bardzo miłe z jego strony. No pokażcie mi tą piękną blanię. Och, co za kruszynka. Mogę ją wziąć na ręce? Jeśli już je umyłeś, to proszę. Och, moja wnusia! Jest taka piękna. No cóż, ma ładną mamę i ładnego tatę, no to musi być piękna. Tak się cieszę, dzieciaki. Zrobię wszystko, żeby zagwarantować Wam najlepszy start w nową rzeczywistość. Stworzycie na pewno piękną rodzinę, a ja Wam w tym pomogę. Twoja mama na pewno też. Z pewnością razem stworzymy cudowny team. No i stało się. Michał i Dorota są po rozwodzie. Na szczęście dzieci bardzo wspierają Dorotę i wiedzą, że to jest tylko i wyłącznie wina taty. Na szczęście Dorota też ma wsparcie w tacie Radka. Jesteście ciekawi, czy coś między nimi będzie? Przecież tata Radka wyznał niedawno miłość Dorocie. Może będą razem? Teraz Dorota jest już wolna i może na nowo układać sobie życie. Ja jestem bardzo ciekawa, jak potoczą się ich losy. A jeśli wy też, no to dajcie koniecznie znać, czy będziecie ze mną w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa pa!